Cześć, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy świąteczny vlog, jak ostatnio cały czas jest godzina 13:13. Nice. My się szykujemy z Tysią do wyjścia. Nie jestem dzisiaj pomalowana, bo jadę na brwi do Marty. Stwierdziłam, że przed świętami zrobię sobie laminację i koloryzację. I co? Jedziemy jeszcze do galerii dokupić jakieś ostatnie prezenty. Zobaczymy, czego jeszcze potrzebujemy i po prostu coś musimy jeszcze kupić. Na śniadanie gofrowe stwory jadły gofry. Ja o dziwo dzisiaj jadłam owsiankę z jogurtem, także zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. No i co? I piszcie komentarze, żeby móc wygrać jedną z dwóch paczek, które są do wygrania w tym vlogmasie. Tylko dzięki komentarzom możecie je wygrać, ale będzie miło, jak zostawicie łapeczkę. I standardowo zaczynamy vloga od otworzenia kalendarza. Moje dzieci już otworzyły dzisiaj kalendarz, nie wytrzymały, tylko ja czekałam. Nice, uwielbiam. Tak, taka rzecz zdecydowanie jest dzisiaj na tak. I co? Zabieram Was ze sobą w podróż naszą do galerii, a wieczorem będziemy jeszcze piekły ciasteczka. Już zagniotłam ciasto, chłodzi się w lodówce, także wieczorem zapraszamy Was na dekorowanie i pieczenie ciasteczek. Tymczasem zjadam Maltersa i jedziemy na zakupy. Dobra, jest 13:30, ja na 16:30 jestem umówiona do Marty, co oznacza, że około 16 musimy wjechać na Galerię Dominikańską, bo stamtąd będziemy do Marty się przemierzać. I jedziemy teraz do Wrocławii i musimy po drodze zahaczyć jeszcze o paczkomat, więc mój pomocnik wyskoczy i wrzuci paczkę do paczkomatu i jedziemy. Na takie zakupy świąteczne można ze mną jeździć, że wybiera się samemu sobie prezenty świąteczne.
Tak, zgadza się.
Przyszłyśmy na obiad. Rybka, warzywka, pycha.
Co sobie kupiłaś?
Pasek do spodni.
No widzicie, gwiazda sobie kupiła pasek do spodni.
I to za 20 zł, bo był niedrogi, bo kosztował 19,99.
Był niedrogi, była promocja i jeszcze Fruzia mówi, że jest z siebie dumna. Także ja też jestem dumna.
Tak.
Kupiłyśmy same fajne rzeczy. Nie mówimy głośno, co kupiłyśmy, ale w filmie wigilijnym pokażę Wam wszystkie prezenty. Dla Ciebie też, ale Tobie nie pokażę, tylko pokażę na filmie, tak żebyś już nie zdążyła zobaczyć. Pokażemy Wam wszystkie prezenty, które kupiłyśmy w tym roku. Prawie wszystkie, bo niektóre są u moich rodziców, więc te, co będziemy mogły, to Wam pokażemy. Dzisiaj kupiłyśmy ile prezentów? Trzy prezenty dzisiaj kupiłyśmy. I Tysia sobie kupiła pasek, a teraz jedziemy do Martulki. Jadę sobie zrobić brwi. Lecimy. Kupiłyśmy Marcie też czekoladę, tak żeby było świątecznie. Jakoś świąteczna magia i szerzenie świątecznej magii bardzo mi się udziela. Co to jest? 8 zł za czekoladę. A może sprawić komuś radość. Prawda?
Tak.
Jedziemy. Idziemy do Marty. Marta ma swój gabinet na placu teatralnym. Ja Wam już kiedyś pokazywałam, jak do niej szłam, ale jako że zaparkowałyśmy w Galerii Dominikańskiej, bo to jest moje bezpieczne miejsce parkowania, to idziemy jeszcze przejść się jarmarkiem. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak jeszcze nie jest tak ciemno. Zobaczcie, jak pięknie. Słuchajcie, ja nigdy nie mogę mieć dzieci, bo ja mam tak dobre serce, że ja nie jestem w stanie Tysi niczego odmówić. Kupiłyśmy sobie kołacza. A dlaczego by nie? I wjeżdża jeszcze na wieczór kawałek serniczka. Adaś je ze mną, wróciłyśmy, no i zaraz zabieramy się z Tysią za pieczenie ciasteczek. Okej, takie mam brewki, one nie są takie grube, tylko Marta zawsze je tak stylizuje na takie groźne, że tak powiem. I jeszcze po kilku dniach one i tak będą jaśniejsze, ale uwielbiam ten efekt. Dają taki ładny, mocny efekt, podkreślenie buźki. Super. Jest już 7:30. A my mamy jeszcze pierniczki do... Nie pierniczki, ciasteczka maślane do zrobienia i chcemy jeszcze je nawet trochę przydekorować, więc musimy się zabierać do pracy.
Wiążę włosy, żeby nie było żadnego włosa w ciastkach. I zabieramy się do pracy. Okej, i my ogólnie mamy mini problem, ponieważ ja zapomniałam i włożyłam nasze ciasto do zamrażarki zamiast do lodówki i nasze ciasto jest totalnie twarde. Mam nadzieję, że uda się coś z nim już teraz zrobić. Masakra. Dobra, zapaliłam nam Janki, niech się świeci i na razie udało nam się jedynie część naszego ciasta odkroić i przygotować do rozwałkowania, więc nastawiam piekarnik i zaraz będziemy piekły, trochę rozwałkowywały, tak będziemy to wszystko robić partiami. Zobaczcie, pierwsza blacha jest gotowa i będzie szła do pieca. Tutaj mamy takie małe ciasteczka. Mamy gwiazdkę, śnieżynkę, ludka, jedną skarpetę, dużo choinek i dwa reniferki. Teraz będziemy może robić trochę te większe formy, ale te są przeurocze. Zobaczcie, mamy takie pisaczki. Ja ostatnio używałam z Adamem właśnie tych zwykłych, a jeszcze dla mnie i Tysi kupiłam pastelowe. Nie użyjemy chyba wszystkich, bo ciastek nie jest aż tak dużo, jak myślałam, ale zawsze coś fajnego zmalujemy. Dobra, ja wybrałam biały pisak i wezmę skarpetkę, a Tysia wybrała czerwony i dekoruje prezent.
Cześć, kochani, pokażę Wam zaraz, jakie Karola zrobi pierniki i dekorujemy je. I zaraz Wam jeszcze pokażę.
Krysia przyniosła jeszcze pierniczki, które zostały z ostatniego razu i zabrałyśmy się za pierniczki. Udało nam się zrobić tyle ciasteczek i pierniczków. To nie są jeszcze wszystkie, zostało nam kilka czystych, ale stwierdziłyśmy, że wystarczy. Nawet YouTube'owi zrobiłam przycisk. Okej, i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy film. Ja jestem już totalnie zmęczona, a jeszcze jutro ciężki dzień przede mną. Do 15:30 mam zajęcia na uczelni i jutro jedziemy już do naszej babci. Izus jest bardzo niedobry, bardzo nam przeszkadzał przy robieniu pierniczków, ciasteczek i wszędzie po prostu jest go pełno wtedy, kiedy nie powinno. My się z Wami żegnamy, zostawiajcie łapeczki w górę. Mój kciuk strasznie boli od wyciskania tych lukrów, ale zostawiajcie łapeczki w górę.
Subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie mój kanał i zostawiajcie dzwoneczek, aby być ze wszystkim na bieżąco. I co jeszcze muszę robić, żeby wygrać paczkę?
Trzeba pisać komentarze.
Trzeba pisać komentarze, także piszcie komentarze, żeby wygrać jedną z dwóch paczek, które są do wygrania w tym vlogmasie, a my się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!